I witam w kolejnym odcinku z G T A pięć. A w tym odcinku zobaczycie coś nowego, coś, czego jeszcze nie było, a bynajmniej nie było tej metody. Na samym początku witam, pozdrawiam oglądających, a w tym odcinku zobaczycie nowy, zajebiście łatwy patent na Godmoda, na giwery w trybie pasywnym. Zapraszam do oglądania. Jeżeli jesteś zainteresowany, zapraszam Cię już teraz do zostawienia łapek do góry dla rozpędzenia tego odcinka. Sprawa jest banalnie prosta, potrzebujecie jacht. Jak jesteście na jachcie, udajecie się do kapitana. A ja w międzyczasie jeszcze zaproszę chętne osoby na doładowania do kont P C, P C, komputer, G T A pięć, hajsy, levele, odblokowania i wszystkie inne gadżety. Kontakt priv, Discord, link w opisie. No i zaczynamy od tego, że włączamy sobie tryb pasywny, wchodzimy do kapitana. No i tutaj po lewej stronie mamy to żółte kółko. Stajemy w tym żółtym kółku. Potrzeba będzie jeszcze anałaka, tej listę anałaków dołączam na ekranie. I powiem teraz, co trzeba będzie zrobić. Dołączamy do anałaka lub do kogoś z innym trybem celowania. I jak tylko zobaczymy w prawym dolnym rogu, że zaczyna się pobieranie dołączania do tego gracza, spamujemy strzałkę w prawo tutaj, żeby wejść w to żółte kółko, w tę akcję z żółtego kółka. Sprawa jest banalnie prosta. Tak, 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 takie to jest proste. Następnie jak już będziemy w środku, czyli po kliknięciu strzałki w prawo, spamujemy wszystkie komunikaty. Czyli teraz dołączam do innego gracza, pobieranie w prawym dolnym rogu, spamuję w prawo, popie-, pokazuje się pierwszy komunikat, potwierdzam, pokazuje się drugi, trzeci komunikat, wszystkie potwierdzam i odradzam się z powrotem na jachcie. Tak, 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 takie to jest proste. No i tak naprawdę glitch jest już zrobiony. Wystarczy wyjść od kapitana i jesteśmy już sto procent w god modzie.
Możemy korzystać z tego glitcha. Pamiętajcie, że to jest również e, giwery w pasywce. Można robić sobie na luzie wszystkie eventy. Nikt będzie, nie będzie wam przeszkadzał na online. Uch, elo.